Zobacz muzykę. Muzykę. 2013 ESKA Music Award. Nominacje w kategorii ESKAGO Award. Najlepszy artysta w sieci Dawid Podsiadło. Wyjątkowy głos i charyzma, talent kompozytorski, wielka wrażliwość i ujmująca skromność zjednała Dawidowi ogromną liczbę fanów na eskago.pl. Jego piosenki zachwycają wszystkich, zarówno miłośników popowych hitów, jak i zdeklarowanych zwolenników rocka. Ewa Farna. Kariera w Polsce i Czechach, praca jurora w czeskiej edycji Idola, studia prawnicze, nagrywanie kilku płyt w tym samym czasie. Ta dziewczyna zdecydowanie się nie nudzi. Premiery w gorącej dwudziestce doczekał się ostatnio singiel Znak, zapowiadający jej nowy album. Mimo nawału pracy Ewa ma świetny kontakt ze swoimi fanami. Jej fanpage na Facebooku lubi aż 350 tysięcy osób. Ewelina Lisowska. Jej piosenki bardzo często możecie usłyszeć zarówno na antenie Radia ESKA, jak i w serwisie ESKA Go. To właśnie ona wylansowała takie hity jak Nieodporny rozum, W stronę słońca czy Jutra nie będzie. Wszystkie pochodzą z jej debiutanckiego krążka Aeroplan. Wideo do piosenki Jutra nie będzie mogliśmy przedpremierowo obejrzeć na eska.pl. W 5 dni po premierze teledysk miał 1 000 000 wyświetleń. Sylwia Grzeszczak. Na muzycznym rynku istnieje od 5 lat, kiedy to nagrała z Liberem przebojowy krążek Ona i On. 2 lata temu ukazał się jej pierwszy solowy album Sen o przyszłości. Niedawno wydała drugą płytę Komponując siebie. Pierwszy singiel z tego albumu, Flirt, jest obecnie jednym z najczęściej odtwarzanych utworów w kanałach muzycznych serwisu eskago.pl. 2013 ESKA Music Awards.